Ziomki, dzisiaj rozpieprzymy sobie trzy rzeczy. Od lewej zaczynamy. Proszę, proszę przedstawić te okularki.
Ray-Bany
500 zł za sztukę.
500 zł, tak, UV 400, Cat 3, Made in China, tak?
Tak, eleganckie.
Lecimy dalej. Znaczy <clears throat> USA.
Tutaj.
Gucci belt, czy tak zwana opaska na rękę, bądź na szyję. No zależy, kto co lubi.
Bądź na co innego, jak kto co lubi.
<laughs> O, dokładnie. Tysiak, tysiak.
Tysiak, tysiak, daliśmy około tysiaka. No i portfel, portfel tu już poleciliśmy grubo. Dwa koła, proszę Państwa, pojemny portfel, proszę pokazać, ile się mieści.
Proszę państwa, tyle się mieści, o.
Pojemny portfel, elegancki.
O, ta dziura, proszę państwa, jest od cashu. O, widzicie?
O, za dużo napakowaliśmy, ale wiecie, no.
Tyle. Ale proszę państwa, jeszcze ważna tutaj rzecz. Odznaka GCPD. Ziomki.
No dobra, ziomy, przechodzimy do crash testu, zaprezentowaliśmy wam te rzeczy. Każda rzecz dostanie z osobna kamieniem, proszę zacząć.
Zaczniemy od odznaki GCPD.
Ej, dostała! Proszę Państwa, nic się nie stało. Proszę Państwa, bardzo wytrzymały metal, proszę Państwa.
Dobrze, lecimy z grubej rury.
Stal, stal, proszę Państwa, hartowana, proszę bardzo, proszę dalej.
Przechodzimy do okularków.
Okularki Ray-Ban, 500 zł.
Dokładnie tak.
Jeb.
Jak widzą, drodzy państwo, nic, nic.
Nic się nie stało, nic.
Tylko się trochę zakurzyły, no ale normalne, dokładnie.
No, normalne, normalne, ale nasze oczy są jak najbardziej chronione w tych okularkach.
Dobrze, lecimy z grubej rury dalej. Opaska. Kurczę, no opaski nie będę rzucał kamieniem. Spróbuję opaskę, proszę państwa, rozkurwić.
Nie idzie, nie.
Czekajcie, z lacza? Dokładam <laughs> lacza.
No dawaj, dawaj ją!
O kurde.
Dobrze jej ta.
No, proszę państwa.
Dalacza idealna, proszę Państwa, streetwear i tak dalej. Portfelik, proszę Państwa, portfelik, jakiej to jest firmy, przypomnij mi.
Portfelik. Louis Vuitton chyba to była firma.
A, tu jakieś drobne, a, wypierdziucha. Dawaj, ciągniem, ciągniem dziada, no.
Ciągiem, dobrze. O! <laughs> Widzą państwo.
O cholera, o cholera, mordo.
Tutaj mamy dokładną notatkę, skąd to pochodzi. Nie patrzcie na te chińskie znaki, bo to jest taka kolaboracja North Face'a z Adidasem, z Nike'em, z Louis Vuitton i Under Armour. Prawda? Dla każdego...
Dla każdego coś fajnego, proszę Państwa.
<laughs> Dokładnie.
Proszę zobaczyć, grafika elegancka. No, niestety portfel za dwa koła okazał się najsłabszy. Położymy go sobie tutaj, poczekamy na pociąga. No, powracamy do naszych rzeczy, zostały nam trzy rzeczy. Proponuję zawalić z lacza.
Dokładnie. W co mam zawalić?
W opaseczkę Gucci, proszę bardzo. Hop, hop, i dupa, i dupa. Low kicka mu, teraz kolejne okularki.
Żyję, żyję. Teraz w okularki.
No.
Uwaga!
O, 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 mordo.
Ale wyjebało! Ho, ho! Czekajcie, byczki, pokażę wam okularki. Jak widać żyją, tylko patyków nie mają <laughs> już obydwu.
No, okularki przeżyły, wywaliło nam tylko patyki, proszę Państwa, proszę.
I została, byczki, nam odznaka GCPD.
GPCD, dobra, dawaj, wal.
Walnijmy hamulcem.
Okej, nie trafiłem.
O, próba 2, kolega Mazeza, proszę bardzo.
Dokładnie. Jak widzicie, stal amerykańska.
No, nic się nie stało.
Nic, a nic.
Trójwarstwowa.
Przeczytam jeszcze dokładnie nazwę. Odznaka from Los Angeles, California, GCPD.
Dobra, ziomy, przechodzimy do testu ognia. Podpalimy każdą rzecz z osobna, proszę bardzo, przygotowane rzeczy. No, przechodzimy do testu ognia.
Palenia. I zaczynamy od odznaki. Jakie odznaki? Krzyczcie głośno! GCPD. Dobrze.
No, zaczynamy podpalać. No, przejdź do podpalenia.
Palimy. Proszę Państwa, muszę tak skierować, żeby kurde, nie kurwił wiatr.
Weź pionowo może. Próbujemy po raz trzeci podpalić naszą opaskę, znaczy tą
Dobrze. Zapałkami szywczyk.
szewczyk. No, dawaj, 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 no.
Biorę zapałeczkę, byki. Chwila, chwila.
O, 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 o.
Palimy. Kurwa, zgasła.
No dobra, nasze mini ognisko już płonie. Przetestujemy odporność na ogień, proszę Państwa.
Wrzucamy odznakę GCPD.
I czekamy, co będzie.
Proszę Państwa, jak widać, nic się za bardzo nie dzieje z odznaką. Uwaga, przełożę ją trochę, żeby... O kurwa!
Odznaka jest w pełni ognioodporna. Przetestujemy teraz nasze okularki. Dobra, proszę Państwa, okularki też są wodoodporne. Kładziemy je pod pociąg. Wracamy na miejsce zbrodni. Jak widzicie, jechał pociąg, nie zdążyliśmy tego nagrać.
No.
No, byki, no...
Zobaczcie, co się stało z tym portfelem.
No, tutaj jak widać nic wielkiego się nie stało. No, okularów i naszej opaseczki nie możemy znaleźć niestety.
Po okularach zostało tylko to. Patyk.
Patyk, no patyk. Dobra. Dobra, no to siema.
Byki, czekajcie, zanim się jeszcze pożegnamy, chodźcie, coś wam pokażę. Przed chwilą, wiem, że nie było tego widać na kamerze, jarało się ogromne ognisko na pół stołu tak zwanego.
Nasza opaska się tylko lekko osmoliła, ale żyje.
Widzicie? Żyje, żyje, jest ognioodporna. No i co? Polecam wszystkim tą opaskę, tak? Koszt tej opaski to około, no, waha się cena od 1000 do 2000 złotych, tak?
No ale warto, myślimy, że warto, no.
Ale bardzo warto. I pamiętajcie, jak wpisujecie w Google'a, jak chcecie taką opaskę kupić, to wpiszcie w Google'a opaska, czy odznaka GCPD.
No dobra, siema, to co?
Dobra, to siema, żegnamy się do następnego odcinka. Yo!
Cześć.